On żyje. Opowieści wielkanocne. Uczniowie w Wieczerniku. Gdy uczniowie dotarli do Jerozolimy, był już wieczór. Drzwi do Wieczernika były zaryglowane. Zaczęli w nie pukać, a Kleofas zawołał: Piotrze, Jakubie, to ja, otwórzcie. Głosy wewnątrz na chwilę ucichły. Ze środka odezwał się ktoś: Jesteś sam? Nikt cię nie śledził? Kleofas zaprzeczył, a po chwili szczęknął rygiel i drzwi się otworzyły. Uczniowie szybko weszli do Wieczernika. Byli tam prawie wszyscy: apostołowie, kobiety i inni uczniowie. Rozemocjonowani jeden przez drugiego wykrzykiwali: Jezus zmartwychwstał, On żyje, ukazał się Piotrowi. Kleofas wtedy z bijącym sercem opowiedział im o spotkaniu z Jezusem po drodze, o tym, jak zachwycili się Jego słowami i jak Go rozpoznali w końcu przy łamaniu chleba. Zebrani przeczuwali doskonale, że stało się coś niezwykłego, choć lęk przed prześladowaniem tłumił ich entuzjazm. Gwar w Wieczerniku wzmagał się coraz bardziej. Po ciszy, smutku i wyczekiwaniu w szabat, ten pierwszy dzień tygodnia wlał w serca uczniów jakąś nową nadzieję. Choć lęk ciągle ich paraliżował, to jednak coś się przełamało, a nawet można powiedzieć, wybuchło z niespotykaną siłą. Każdy chciał coś powiedzieć, a tyle mieli do opowiadania. I nagle pośród nich pojawiła się znajoma postać. Wszyscy oniemieli i stanęli jak wryci. To był Jezus, tego byli pewni. Ale podobnie jak wtedy na jeziorze, gdy z łodzi widzieli go kroczącego po wodzie i myśleli, że to zjawa, tak i teraz wydawało się im, że to duch. Wtedy ze strachu krzyczeli. Teraz głos uwiązł im w gardłach. A Jezus powiedział: pokój wam. Nie bójcie się i nie bądźcie zmieszani. To ja jestem.